Okej, no to można zrobić mission. I co nas czeka?
Excavation complete.
Ach.
Commander, we're receiving several urgent requests for assistance.
W jaki sposób Stany?
There are abductions in progress at each marked site on the hologlobe.
Jak Stany sko... Kurwa. Australia, South Africa. Yy, północna... Północ to wygląda dobrze, więc jak im się podniesie, to tam się nic nie stanie. Za to Azja jest o wiele gorzej, więc Australia przy okazji się pieniądze przydadzą. Tom bada bom. A właśnie, coś sobie przypomniałem moment. Co miałem kupić? Engineering, build items. Gdzie jest Nanofiber Vest? Oślepłem, o jest. Akurat mnie na cztery. Akurat na cztery. Okej. Okay. Australia. Teraz porozdajemy. Tu nie trzeba, tu nie trzeba. Dam za to... Dam Xiao. Wam nie potrzeba. Chociaż może. Nie, ja ci dam jeden granat. Bell dostanie. Hmm. I teraz wezmę kogoś innego. Wezmę Roba Pierce'a. Ale też dostaniesz moment. Make items available. Puff. Loadout. Oh, come on. Well. Um, bez rimshot? Hmm. Może wezmę rimshot zamiast Xiao, bo zaraz mam Assault, Sniper Assault, Heavy. Nie, powinno być dobrze. Chociaż, kurde. Ech, na pewno muszę wziąć chociaż jednego nowego. Rakiety się przydadzą. Assault, Sniper, Assault. Tu, tu, dobrze. Bez zrobimy tak. Tak zrobimy. Dobra.
Strike one.
Australia has sent a number of requests for assistance, so that's our next drop site.
Byle to nie było Newfoundland.
The aliens are continuing to target civilians for abduction in several major
Let it down. Nie kojarzę, czy to jest nowa mapa, czy stara. Chyba, chyba stara mi się wydaje, bo ją kojarzę. Hm.
Central, this is Big Sky. Strike team is touching
I Ja kojarzę.
Roger, Big Sky. Reading you five by five. Strike one has the green light for deployment.
Cele prowadzi.
Eso es lo que estamos buscando.
E, dajcie spojrzeć. Mamy floatery zwykłe. I mamy tutaj meld. Myślę, że pójdę mekiem na górę, bo ona ma tak jet, Jetbolt module. Jak to wygląda? Allows travels for the rest of the turn. Jeżeli to mi nie zabierze... Tak, zróbmy inaczej. Podejdę tutaj.
Jumping.
Yes. To to wskoczymy sobie tu.
Headed there now. I've got a visual.
Nice. Ja, to jest stara mapa. Ishi nam pójdzie się schowa gdzieś. Nie tutaj, bo rzucę granat. Mm, tutaj tak.
Moving out.
No to mamy Bell teraz. Mamy nowego. Nowy pójdzie nam tutaj. Xiao nam pójdzie tu.
Let's do this.
I Bell. A żeby znowu nikt nie robić w jedno.
Look sharp. Enemies rolling up.
<gasps> Nie. Nie. Nie, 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 nie.
Cover my flank.
Oh, fuck. Holy shit. Nie. Oh. To jest gnojstwo największej kategorii. Why? Oh, Jesus.
That's affirmative.
Sweet mother of fuck. Krytyk, proszę, krytyk. Błagam, krytyk. O, dobrze. To już coś. To już coś.
Incoming fire.
Dobra, dobra. Spokojnie.
I'm pinned down!
To nie problem. Problem w tym, że będą strzelać. E, ty gdzie? Hmm, to się da zrobić. Ty strzelisz Xiao. Eee, auć. Ciekawe, ile mu zostało punktów życia. Poka... E, spoko. Nie wiem, czy Fiber Vest na tyle pomogło, ale... Anyway. Snajper widzi tego i tego. Załatw tego. A zresztą załatwimy obu.
Kill confirmed.
Okej. Teraz tego.
Taken care of.
Dobra. Now.
Solid copy.
siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt trzy. Moment. Mm, mamy nowego. Nowy niech podejdzie tutaj. Ja cię poświęcę jakby co. Kosztowałeś mnie tylko dziesięć, więc... Ach. To nic, to nic. To nic. A! Dobra, mamy czysto, mamy czysto, mamy czysto, mamy czysto, okej. Najważniejsze to teraz załatwić tych skurwysyny. Czy jeżeli ruszę się tutaj, to czy mogę strzelić któregokolwiek z nich?
Heading there now.
No. Hmm. To wolę podejść tutaj.
Heading there now.
No i wtedy się w następnej rundzie strzeli. Ty strzel w tego. O, good.
Target eliminated.
O ile pamiętam, a to lepiej nawet cele wezmę. Co nie? Wtedy Xiao, o, wtedy Xiao podejdzie i tego załatwi. Bo zaraz, Xiao też ma Rapid Fire. Mhm. O, to wiem, to podejdę.
Heading out.
I zrobię Rapid Fire, wtedy nie będę musiał zużywać Run and Gun. Już? O, shit, będę musiał. Well, sorry.
Rápido por la presa. Enseguida.
Ja pierdolę, trzy mutony. Ucieknie? Pewnie strzeli w nowego. A nie. A. Dobra, bierzemy meld. Jest? No. Poważnie.
Moving out.
It's just stupid.
Canister secured.
Ile by mnie to pięćdziesiąt dwa. Niech młody ma. Podejdź do niego. Ech, tutaj.
Heading to that location. Visual on the goods.
O. Okej. sześć jest, nie jest źle. Dawaj. Yes. Bardzo dobrze.
Dead and gone.
Promotion. Teraz. Najdalej jak się da.
Ya estoy.
Bell poleci nam tu.
Got it. Moving.
On my way.
Tutaj. Nawet jeszcze mek nie strzelił mi. Tu. I Ishi. Ishi myślę, że może zostać. Ewentualnie tu by było dobre miejsce, więc... Okej, przeniesiemy się. Jeszcze tylko Mimetic Skin i Sniper jest golden. Dobra, teraz ruszymy się powoli i ludzie poprzeładują sobie.
Estoy en marcha.
Ach, powinienem był przecież skorzystać z tego, okej. Okej.
Me dirijo allí.
Odkryjemy trochę. Czysto. Hmm. Młody gdzie jest? Tutaj.
Affirmative.
Zobacz nam. Czysto to przeładuj.
Ready to rock.
Potem ty się ruszysz.
Moving out.
Trzeba poprzeładować.
It's killing time.
Właśnie mek, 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 mek. No i dalej.
En route to target.
Mamy Xiao. Teraz trochę żałuję, że nie wziąłem Rimshot. Rimshot pójdzie z lewej strony.
Understood. Moving out.
A Bell z prawej.
Stepping off.
Ach, mogłem pójść po drobinkę i przeładować. Ale spoko. Jeszcze nie wszystko stracone.
Aye, aye.
Przejdź tutaj i nam się rozejrzyj.
Here they come.
O, sneakersy, okej. No problem. W takim razie mek nam pójdzie tutaj.
Order confirmed.
Zobaczymy, czy coś odkryje.
New target acquired.
Odkrył. Obviously Overwatch. Hmm, no to snajper musi się ruszyć. Kury, bajaszy! Um, tutaj. Chociaż mogę tutaj, bo każdy pull cover to dla niego cover.
Prime the motor.
O. Ach, Overwatch, zapomniałem. Ugh. Uff.
Taking fire over here.
Awesome. Xiao Xiao podejdzie nam trochę bardziej z tyłu, bo nie chcę, żeby dostała. Ty pójdź tutaj.
Roger, Dodger.
I trzy cele widzi. Nie, czyli mogę podejść o wiele bliżej. A, pytanie gdzie? Nie bardzo jest. Dobra, tutaj mogę.
Allí voy.
Dobra. I Xiao mi została.
Aye, aye, Commander.
Podejdź tutaj i przeładuj.
Locked and loaded.
Ty Overwatch. No co zrobisz?
Eee, come on, nie strzel, nie miss.
Armor integrity holding.
Ach. Cholera.
It's gonna take more than that.
Fuck you. Okej, gdzie sneakersy? Aha!
Alien neutralizado.
Nieważne, że się odkryła. No w tej chwili nie, tak by się odkryła. Eee, dum, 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 dum. Yes, please. Dobrze. I double tap. Hmm, nie, nie popłaca się headshot. Ale to się opłaca.
Got him.
Nice.
Canister secured.
Collect. E, czterdzieści dwa procent. Czemu tak słabo?
Moving.
I mean, really? pięćdziesiąt sześć się udało. Więc zostało mi tylko sneaker.
Kill confirmed. I'm on the move.
Meldy wszystkie mam, więc Overwatch. Przejdź tutaj, żeby cię ładnie widzieli.
Headed there now.
Ty przeładuj.
Ready to rock.
Yy, Overwatch. I przeładuj.
Ya estoy.
No dobra, gdzie jest? Może cele nam zobaczy.
Allá voy.
Teraz to wtedy pójdziesz tutaj.
We'll go.
Overwatch. No i reszta Overwatch. Ty możesz nawet przeładować.
Killing time. Ready to fire.
Dobra. <laughs> Przydaje się. O! Czy się uda? Jest, się udało. Wszyscy?
I'll get him next time.
He's down.
Another day, another successful operation.
Też również jestem zadowolony. Ciekawe, co się stanie, jak Japonia odejdzie, chociaż jest satelita, to go odzyskam, czy nie?